Siema, ja jestem Marcin. I co, Sebastian, masz tą marychę?
Nie mam, skąd ja ci marihuanę wziąć? Przecież tutaj nie ma w pobliżu żadnego źródła.
A no tak, no przecież zapomniałem, że Dawida pały zawinęły. Za jakieś tam przekręty, co tam robił.
Ale co to ma coś innego? I chyba nawet bardziej daje kopa.
Co to jest?
Nitro perfumy. Wystarczy, że tam raz tam do nosa się zaciągniesz i będziesz miał niezły odrzut.
A no, no dobra, no niech będzie. No to będę próbował teraz. No.
I co, jak?
Ale fajnie, życie jest piękne ogólnie.
Chyba przedobrzył.
A co wy tutaj, smajkacze, robicie? No, znowu palicie narkotyki. Wami to się powinna policja zająć.
Jadwiga, kocham cię. Ożeń się ze mną. Może nie jestem wystarczająco bogaty, ale za to jestem mega przystojny.
Marcin, co ty w ogóle bredzisz? Opamiętaj się.
Zamknij już tą mordę. Nie widzisz, że ze swoją miłością rozmawiam?
Jaką miłością, przecież to twój wróg największy.
Od tego świństwa chyba go tak opętało. Ja już mam was dosyć serdecznie. No, idę do kościoła się pomodlić. I zaraz zadzwonię po policję. Niech tutaj pater przyjdzie i zbada tutaj, co tu się dzieje. Może was jeszcze w końcu zamkną w jakimś ośrodku wychowawczym. Mam już was dość. Idę stąd.
Jadwiga, poczekaj.
Ja już nie mam słów. Nie wiem, co ja mam robić z tym debilem. No kurde, zaraz sobie znowu jakiś problemów narobi. Idę, kurde, może Patryk mi pomoże. Idę do Patryka. No dobra. No to trzymajcie się i cześć.